Dziś spróbujemy zrobić speedrun na losowym seedzie, w sensie w Minecrafcie, a ja naprawdę, to jest pomysł widza. Ja nic, tylko ten, jedna taka sprawa, ja praktycznie nic nie wiem o speedrunach, więc w komentarzach możecie liczyć jakby ten, jak dużo błędów zrobiłem. Naliczycie wszystkie błędy, to ten. W sumie nie będę zły, bo sam wiem, że ja w sumie nie umiem speedrunów, więc ten. Więc w sumie mnie na pewno nie ciśnijcie za te błędy, bo ja nic nie wiem praktycznie o speedrunach. Oglądałem raz czy dwa, ale długo to nie trenowałem żadnych speedrunów. Nie jestem speedrunnerem, okej? Nie umiem grać w to też. Nawet nie jestem long term playerem zbyt dobrym. O, wioska. A to, no to... <laughs> Do speedrunów też trzeba mieć szczęście, więc ten. Więc trzeba ten. Wiele razy to robić, żeby się dobry seed wylosował. A to zajmuje sporo czasu. O Jezus Maria. Dobra. Ciekawego tu nic nie ma. Ja się dobrze przyjrzał. A speed... No ale widzicie, ja tutaj naprawdę sporo nagrywałem, więc zostawcie łapkę w górę, jeśli możecie. Albo zasubskrybujcie, bo... Takie, żeby nagrać fajny speedrun, to trzeba ten... Długo nagrywać. To jest też ten. Ja też nie wiem nic o speedrunach. Ale jeśli ten... Znaczy jeśli by... Znaczy mam dla... Znaczy ten. W sumie, jeśli do czerwca wbijemy 100 tysięcy subskrypcji, co jest oczywiście niemożliwe, to spróbuję, to będę musiał koniecznie pobić rekord świata, ale to jest niemożliwe, więc mówię, bo tak. To nie jest możliwe. No. Co? A Jezus Maria, co ja mam tutaj robić? Ja nic nie wiem o speedrunach. Cholera. Dobra, speedcrafting. Aj, dobra. Więc mi się... Chyba wiem, co mi się przyda. Te dwa narzędzia. Zrobiłem małe cięcie ten. Bo miałem problemy techniczne. Może to popsuje czas, może nie. W sumie tutaj też tak nie ma timera, to ten. Popsuje, to popsuje raczej bardzo. Jest! Dobra. Zamortyzowałem upadek. Kurde, czym ja to kopać mam? Musimy... Gdzie jest ten? Gdzie jest golem? A. Tu jest golem.
Jak ja mam to teraz? Kurde. Dawaj, o, dobra, jestem. O, no jest. Ty, ile tego się wylosowało? A, no to mam szczęście. Mam szczęście, teraz na szczęście. Może mi się uda wreszcie ukończyć speedrun w ogóle. Tej zreszty te... Nie wiem, czy będę craftował drugie daleko. A, tam. Będę craftował flint and steela. Chyba. O, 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 widzicie? Jak elegancko się szybko wylosowało. No teraz mam szczęście, teraz może mi się uda to zrobić w jakimś czasie, który będzie poniżej godziny. W sumie poniżej godziny to już powinien być speedrun. Haj, dobra. Co teraz? Cholera, ja nie wiem. A to tak. Portal. Portal. A więc portal. Co możliwe, że speedrun się nie uda w ogóle. A nie chce mi się tutaj zbyt wiele nagrywać. Serio, nie. Ja nie, totalnie nic nie wiem o speedrunach, serio. A Jezus, jak ja mam szukać tego lava poolka tutaj teraz? Że crafting zrobię. Tutaj widzicie, jak gubię, jak ten błędy popełniam. W sumie, gdybyśmy ten... Już chyba mówiłem ten challenge, czy nie? <laughs> Mówiłem, pamiętajcie. To jest praktycznie, to nie ma szans, żeby to się stało, ale jeśli byśmy wbili do końca miesiąca, znaczy do końca ten, do czerwca byśmy wbili ten 100 tysięcy subskrypcji, co nie jest w ogóle możliwe, co nie ma szans po prostu. Więc wiem, że to się nie stanie, ale to by zrobił rekord świata, ale to się nie stanie, więc ten. No dobra. Znaczy sami wiecie, że to się na pewno nie stanie, więc ten. Więc nie wiem, możecie spróbować, ale to nie jest możliwe, pamiętajcie. No to jest tak mała szansa na to, że jak na to, że mi się uda zrobić potem rekord świata. Oba. Czy to kamień jakiś? O, achievement. Kurde, gdzieś tu jaskinia byłam, ale nie wiem gdzie, no cholera. Czas marnuję strasznie. Ja nie wiem, co teraz. Bo coś tam już mam, ale teraz będę musiał godzinę szukać lava poolka, to już może być ciężko. Na tym etapie się ten zatrzymuję. Okej. Schodzimy, czy nie? Gdzie? Aha.
Kurde, czy speedrun na Optifine to byłyby cheaty, to byłoby oszukiwanie. Nie, ja akurat teraz nie mam. Aż nic tu nie ma. Masz to. Jest jakieś żelazo, ale z nim to ja za dużo nie zrobię. Oba. Wychodzimy. I zapylamy tam. Kurde. <laughs> No to nie znajdę lawa pulka. Ej Jezus, a jeszcze za duże szczęście, żeby odpuścić. Już może tym razem mi się w końcu uda, bo gdybyście wiedzieli, ile już tutaj prób miałem, to byście ten... Byście naprawdę chcieli zostawić łapkę w górę. Już z 5 razy próbowałem chyba to robić i jeszcze ani razu mi się nie wyszło. Aj no. Lawa, please, no. Dlaczego nie ma lawy? Żadnej, nigdzie. O Jezus, nie udało się. No to pech. Straciliśmy sporo życia. Mam nadzieję, że wy widzowie umiecie takie cuda. Co się nie udało zrobić lądowanie normalnie, to chyba nawet umiem. Ale pewien nie jestem. Dobra, co my teraz zrobimy? Ła, a, dobra. Mhm. Ech. Kurde, trzeba serio. Znaczy tak naprawdę to trzeba setki razy robić speedrun, żeby się udał. Na przykład, no ale kurde. Nie ma tyle czasu. Co prawda dzisiaj jest akurat sobota, to mógłbym cały dzień się na tym właściwie uwierać. O Boże, jaka góra. No ale nie no. O, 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 o. Nie, to nie jest ten. Dobra. Dobra. Nie wiem, czym jest na to czas, ale postaram się zebrać trochę węgla. Przydałoby się tam wejść. Oba, o, o, o. Udało się. Nie będę stawiał pochodni, bo ja i tak szukam światła. O, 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 nie, nie, nie. Oj, chłopczyku z lasu. Wow, ale było blisko. Nie mam życia. Szybko chleb. O, łuk. Nie przyda mi się, ale fajnie mieć.
Dobra, wychodzimy stąd, tu nic nie ma. To się nie uda. Mówię wam. O, o, o! Jezus, nareszcie. To nie jest pulka. To nie jest pulka niestety. Jest tutaj w sumie... <gasps> Pulka? O, tak. O tak. Dobra, tutaj teraz taki tajny trik jest. Nie wiem do końca, jak to zrobić, ale... Nie wiem. Coś takiego też... Ja nie wiem, jak to zrobić, no. Co mam wiedzieć? Skąd niby? Dobra. Tutaj takie coś. Nie wiem, jak to zrobić, ale ten... Staram się, może tak się uda. W teorii to tak. Dobra. Nie no. Co teraz? Dobra. Jest portal. I nie wiem dokładnie, jak to robić. Przydałoby się jakieś wcześniejsze przygotowanie. A nie, że na ślepo tutaj jakieś speedruny. Aj. Co teraz? Piszesz. A niech będzie, że drewno to speedrun. Oj, nie zadziałało, dobra. Muszę kombinować bardziej. Jak to zrobić? Ja nie wiem. Ja nic, muszę niczego nie wiedzieć. W sumie speedrunowanie takich gier na przykład nie jest łatwe też. Dobra. Działa? Tak. Wchodzimy do portalu. Po jakimś czasie się udało. No szybciej z tą wodą. Dobra. Dobra, coś czuję, że... Dobra, w netherze zginę, ale przynajmniej tak daleko zaszedłem ten. Ale jakby coś w netherze, to raczej już zginę. Aha. Teraz muszę szukać tego. Kurde, nie wiem, czy się wchodzi do netheru bez wcześniejszego przygotowania, bo z jednej strony nether to nether. Wiadomo, jaki tu jest klimat, ciężki dość. Bardzo ciężki teraz, w tej chwili, kiedy nie mam żarcia.
O Boże, nic tu nie ma. No to słabo. No i szczęście się skończyło. Widzicie, teraz tutaj nie znajdę bastionu. A tu jest lawa, to nie, tego nie kopię. Inteligencja mi podpowiedziała, że to może być lawa, więc żebym nie kopał od razu. No i proszę bardzo, była lawa. <laughs> To teraz, cholepa. Bo ja wiem. O, o. Jak ja tu teraz mam zejść bezpiecznie? Nie zejdę. O nie! Co kurczak robi w nederze? Ale nie ma <laughs> ale na speedrunie nie ma czasu w sumie. To już chyba koniec speedruna. Teraz nie wiem, jak to znaleźć teraz nawet też. Nie no, dobra. Nie oba. Działamy. Okej. A to zamortyzowałem upadek. Kurde, następnym razem jak będę robił speedrun, to się lepiej przygotuję. O, wiedziałem. Oha. I co teraz? Uwaga. Dobra. Tu można było przeskoczyć tak to. A nie wiem, jak robić speedruny.
Co? O, kawałek bastionu. Kawałek bastionu jest. Przynajmniej kawałek. Jej, siekierka. Nie wiem, czy lepsza. Powinna chociaż. O, obsydian to powrotu. Coś tu wziąć. Aha. To jest jakiś... Nie no, to nie jest bastion, to jest portal właściwie. To droga powrotna raczej. Dobra. <laughs> Widzicie, jaki głupi jestem, pomyliłem bastion z portalem. Okej, skoki. Jumper! O Boże! Ale... O, lawa znikąd zaczęła spadać, jak się chunk wygenerował. Okej. Daję okejkę temu, tej sytuacji. Mimo że jest dziwna. Okej. O. Dobra. Ale skoro tutaj praktycznie nic nie ma, to co ja mam tutaj? Kombinować coś, amortyzować upadek? Co? Dobra, muszę przestać łykać ziemniaki i ten. Dobra. Jeden hajbel mi wystarczy jeszcze.
O, rzadka struktura. Oczywiście trafiają mi się takie rzadkie struktury, które w speedrunach trafiają się rzadkie struktury, ale takie, które nie mają w nich żadnego zastosowania. Dobra, w sumie na tym biomie to ona nie jest aż tak rzadka. Dobra, Jezus Maria, strzelają we mnie. Jezus, na tym soul sandzie to się nie mogę poruszać. Już muszę więcej bloków kopać. Ej, jakiś naciek. Ja za dużo gadam. Za mało gram. Gleba dusz to. Tutaj dusze są umarłych ludzi. Niefajne, prawda? Speedrun to z tego nie wyjdzie. Raczej przejście Minecrafta w poniżej godziny niż speedrun. Jeśli w ogóle go przejdę. Raczej wątpię. A, no. Ten miecz ma bardzo dobre parametry. Ale się szybko psuje. To rzecz z tego. What? Co jest? Aj! No. Co ja zrobiłem? No i koniec speedruna. No pech.